Drzwi otworzę.
Ty, Roberto, wypiłeś?
To ty zazdrosna jesteś? Ducha masz, jebaka. Nie mnie.
No nie, ja go szanuję.
Jak ja tutaj leżę.
Gosia, ja ciebie ty szanuję i...
Ale ja jego lubię, no i co?
Ja ciebie szanuję i jak Roberta.
Ale to jest mój narzeczony.
No dobra, ja się nie pierdzielam. Nic nie mówię.
To jest mój.
No dobra, no.
Bo ze mną spał i ruchał. A długo z tobą śpi i rucha.
Ja tu nie będę spała.
To ja jestem duch.
Ja tu nie będę spała, bo ja idę do Agnieszki.
Ja wiesz, że jesteś mój. Jesteś mój narzeczony.
Czekaj, czekaj, bo na pilota trzeba.
Tam za tobą, Roberto.
Co?
Za tobą pilot, bo Gośka.
On mnie